Dlaczego nie stanęły te autobusy?
Nie mam pojęcia.
Niech pan poczeka ze mną do tego nocnego.
Nie mogę.
Jeżeli nie stanie mi ten nocny, skremuję kilka tysięcy Polaków, przysięgam ci na tą datę. Nie stanie mi ten nocny, skremuję! Czyli najpierw zabiję w wypadku tragicznym, potem skremuję w krematorium kilka tysięcy Polaków. Przysięgam ci na tą datę.
Lepiej niech pani nie przysięga.
Ale dlaczego ja dostałem dwa
No ale zobacz jego.
Ale ja mu to robiłem, kurwa mać!
Milczeć.
Gówno kurwa nie milczeć, ja mu to kurwa robiłem.
A wszyscy się śmieją.
Pierdolę.
No, no, no. Dobrze. Panowie No.
Jebana.
Zrobiłeś kratownicę na dwójkę, a ponieważ nie ma sprawdzenia, jest dwa z minusem i nie będziemy w ogóle dyskutować. Trzeba było zrobić jego kratownicę.
Kurwa zrobiłem to, kurwa!
Ja chcę zobaczyć, co ja tu mam. Karta zagrożeń. Aha, dobra, to trzeba zostawić. Karta zagrożeń, karta zagrożeń.
No i
Słyszę te przerzutki.
No i pan Paweł oczywiście.
Pani teraz lepiej się
Wypierdalaj tam do kościoła, ksiądz ci da numer telefonu.
Wysiądzie pani sama, czy pani
Wypierdalaj! Wypierdalaj, diable! Wypierdalaj, diable! Wypierdalaj, diable, do kościoła!
Dobrze, w niedzielę pójdę.
Jo, jedziemy do przodu. Nádherný zámek. O kurde, pozor, stój.
Dobry!
Ty.
Ty, no dobry!
3 05 na 3. Była godzina 2 w nocy. I mój stary miał nową kobietę. I mówił mi, mój stary miał nową kobietę i mówił mi, że jest w porządku. Ja mówię, co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę. On wstał, stary wstał i mówi, co ty kurwa gnoju? I łapę do mnie wystawiał, chciał mi liścia wyjebać. A ja go na pizdę fastatak, bomba w oko kurwa, na brzuch. Oddechu nie mógł złapać. Sweter miał na sobie, na łeb mu sweter założyłem, bomby od dołu mu walę na nos. Wujaszek na rozdziela. Ja miałem tą koszulę, co na dziwkach byłem z guzikami. I tak mnie szarpał.
Oj, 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 Mynio leży, wejście na bombsite B. Ax
Pięknie, Goofy. Pięknie. Sytuacja 4 na 1, 13 HP. Hobbit już nic nie zrobi.
Jest forteca!
Pytaj się kobiety, czy możemy nagrać.
Już!
No! Wyłaź!
Jak myślicie, ile jeszcze osób tam może być? Szybko! A mówię, że w kiblu mieści tylko jedna osoba.
A siemanko widzowie, w tym filmie pokażemy wam, jak poprawnie się nauczyć jeździć na jednym kole. Najpierw weźcie się ustawcie na przednich tu przerzutkach. Proszę, tutaj zaprzerzam tu, na tych przerzutkę jedynkę i na drugi tak samo jedynkę, żeby był bardzo leciutki rower.
Lub dwójkę oczywiście, ale to zależy od osoby. Ja na przykład jeżdżę na dwójce, Duszu na jedynce.
No, przetestujcie się 1, 3, 1, 2, 1, 1.
To już zależy od was.
1, 1 jest bardzo lekki. Jak to wychodzi? Wychodzi na 1, 1, to wychodzi przez, wiadomo, czasami będzie lepiej, czasami gorzej.
Oczywiście, żeby to zrobić poprawnie, trzeba...
A to ja nie
Szerzej, szerzej łap, szerzej łap, szerzej łap, pasierka. Nie ma nic. O.
O kurwa.
O. Stój, stój, stój.
O, psy. La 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 la.
Chłop prawie z ronda k***a, wypadł, stary. Tą kijanką kurwa jebaną.
Hej suczki! Hej suczki! Lecisz suczko jebana. Suko jebana. Wyjebał se w łeb.
Może przynosisz pecha. 4-0? Czy teraz to 3-0? Teraz to 3-0.
3 czy 4?
3.
4 czy 3? Kurwa.
Gol!
A kurwa rzeczywiście!
O ja pierdolę.
No, dawaj.
Dobrze, nie?
No, trzymaj to, teraz
Się wszyscy śmieją tu, kurwa. Ja zawsze jakiegoś mema muszę zrobić, kurwa.
Grasz o wszystko, proszę, skup się. Wiem, że jesteś w stanie, wiem, że wiesz. Saker, uwaga, wymień trzy słowa, które krzyczysz podczas uprawiania seksu.
Ale ogień! Dochodzę! Super!
Zaliczamy w chuj! Super! Super!
Ale Ale ogień!
Super! Super!
Ale ogień!
Super! Ale ogień! Dobra, nie, zaliczamy.
Kurwa, szczerze się poryczałem.
Zaliczamy w chuj.